O braki w mocy obliczeniowej nie musimy się martwić. Spokojnie możemy sobie emulować na przykład osiem bitów, szesnaście czy trzydzieści dwa bity. Nie ma problemu najmniejszego na przykład z emulacją Amigi czy chociażby pierwszego PlayStation. Raspberry Pi. Mały mikrokomputerek, płytka deweloperska, która wywróciła scenę retro do góry nogami. Dzięki otwartej konstrukcji i systemowi operacyjnemu Linux możemy użyć ją w wielu, wielu projektach. Dzięki temu powstały takie dystrybucje jak RetroPie, Recalbox czy Lakka, które pozwalają przerobić ten komputerek w mikrokonsolę do grania w retro gamingowe gry. Możemy sobie taki komputerek na przykład zastosować w Pegasusie, usuwając starego Pegasusa, montując go w małej obudowie, tworząc własną konsolkę a la wariację N E S A Mini, który nie za bardzo się będzie odróżniał, a i wyglądał bardzo, bardzo podobnie. Możemy oczywiście zbudować sobie to, czyli Raspberry Pi właśnie w obudowie automatu arcade i zrobić sobie takiego przenośnego arcade sticka, czy na przykład stworzyć Picade'a, czyli własną konsolkę a la mały automat Bartop. Możliwości jest bardzo wiele. Problem niestety jest taki, że mało jest handheldów. Niestety projekty są dosyć słabo zrobione i wyglądają no dosyć kleiście, a jak chcemy kupić nowy, na przykład na AliExpress, kosztuje grubo powyżej tysiąca złotych. I tu pojawia się właśnie Gamehat od firmy Waveshare, czyli nakładka na Raspberry Pi, która pozwala przerobić tą konsolę w handhelda, który wygląda całkiem, całkiem nieźle. No bo jest to płytka P C B z wyświetlaczem i przyciskami za niecałe sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli za niecałe dwie stówki. Akcesorium kompatybilne z Raspberry Pi A, B, dwa, trzy, Raspberry Pi zero, zero W, przy pomocy oczywiście adaptera mini H D M I oraz dodatkowo jeszcze jest kompatybilny z Raspberry Pi cztery przy użyciu specjalnego adaptera H D M I. Co znajduje się w pudełku? Oczywiście mamy pudełko z adapterem Gamehat od firmy Waveshare, a w nim mamy adapter H D M I, przelotkę, która pozwala nam podłączyć właśnie nasze Raspberry Pi razem z płytką. Dodatkowo oczywiście mamy analoga, nakła-, dokładnie to jest nakładka na analog, bardzo podobna do tej, która występuje na przykład w PlayStation dwa. Być może nawet i pasuje. Dlaczego by nie? Mamy oczywiście czapkę wkrętów, czyli odbojów, które trzeba będzie zamontować po to, aby cała konstrukcja trzymała się, y, kupy. No i oczywiście samą płytkę. Płytka wygląda dosyć ciekawie. Na niej jeszcze jest nałożona z pleksy samorysująca się od samego zaglądania obudowa. A płytka to oczywiście wyświetlacz i kilka dodatkowych elementów, takich jak właśnie przyciski, Dosyć głośne przyciski, bumpery oczywiście, analog. Dodatkowo jeszcze oczywiście głośniki, jak mówiłem wcześniej wyświetlacz, włącznik, ładowanie, gniazdo H D M I, wyjście na słuchawki. No taki standard, który jest używany. Z tyłu mamy oczywiście gniazdo na akumulator, złącze do podłączenia Raspberry Pi, cała masa elektroniki związana z ładowaniem i kontrolerem wyświetlacza. A tutaj mamy właśnie rysujący się od samego patrzenia front panel z pleksy. No, będzie się rysował niestety. To jest jego wada. A sam montaż jest dosyć prosty. Bierzemy nasze Raspberry Pi, które jest oczywiście bardzo potrzebne do tego. No i wciskamy je do złącza komunikacyjnego. Musimy je ładnie do-, przyłożyć, docisnąć mocniej, nie za mocno i już. Teraz wystarczy tylko docisnąć adapter H D M I, który łączy nam Raspberry Pi razem z naszą płytką. Delikatnie go dociskamy i jest już cace. Super ważna sprawa. Akumulator. Pamiętajcie o poprawnej polaryzacji. Plus do plusa, minus do minusa. Jeżeli podłączymy go odwrotnie, czyli zamienimy polaryzację, możemy uszkodzić zarówno akumulator, płytkę, jak samo Raspberry Pi. Więc uważajcie, zasilanie to nie jest zabawa. Sprawą jest przygotowanie karty pamięci. Ja użyłem SanDiska trzydzieści dwa gigabajty klasy dziesiątej, standardowo kartę, którą możecie kupić w dowolnym sklepie komputerowym czy gdziekolwiek indziej. Oczywiście samą zawartość ściągamy sobie ze strony internetowej producenta. Z odpowiedniej zakładki wiki możemy pobrać gotowy obraz z dystrybucją RetroPie, która posiada już odpowiednie sterowniki komunikacyjne, aby działały nam pady. Generalnie konsola działa tak jak trzeba. Więc z tym akurat większego problemu nie ma, a sam obraz I S O wypalamy sobie przy pomocy aplikacji Win trzydzieści dwa Disk Imager. Jeżeli kiedykolwiek mieliście Raspberry Pi i coś robiliście z nim, to wiecie, o co chodzi. Kolejnym etapem jest złożenie obudowy do kupy, czyli przykręcenie wszystkich odbojów metalowych i założenie obudowy. Też tutaj roboty w sumie zbyt dużo nie ma, wystarczy tylko troszeczkę pokręcić śrubkami, jak widzicie na przyspieszonym tempie. Pokręcimy troszkę tutaj z jednej, z drugiej strony i później tylko wystarczy przyłożyć obudowę dolną, obudowę górną i mamy konsolkę złożoną. Jak widzicie, zajmuje to parę chwilek, dosłownie osiem wkrętów, nic strasznie trudnego. Oczywiście potrzebujemy śrubokręt do tego, no bo śrubokręt to dużo się nie zrobi. No i w sumie to tyle. Skręcamy to wszystko do kupy, no i voila, konsolka jest gotowa. Prezentuje się całkiem ciekawie. Nie przypomina konstrukcji takich jak P S P, Game Boye czy jakiś inny sprzęt Nintendo czy konkurencji, a bardziej przypomina troszeczkę taki prototyp konsoli. No wszystko mamy na wierzchu, ale to dobry jest przewiew. Raczej się Raspberry Pi nie będzie zbytnio grzało. Jest miejsce też na zamontowanie dodatkowych wentylatorów, jakby to się bardzo, bardzo, bardzo uparł. Porty U S B są odkryte, można podłączyć jakieś inne akcesoria. Dojście do karty pamięci również jest, nie ma z tym problemu najmniejszego. Możemy kartę włożyć, wyciągnąć, pamiętajcie, tylko i wyłącznie kiedy jest wyłączona konsola.
Wciskamy przycisk Power, konsola nam się odpala. Z boku widzimy diody informujące o stanie naładowania akumulatora, cztery diody o pojemności akumulatora i piąta dioda informująca o krytycznym stanie naładowania. Oczywiście, jak widzicie, wyświetlacz. Wyświetlacz jest I P S-owy cztery na trzy, bardzo ładny. Świetnie wzoruje kolory, świetne kąty widzenia ma. Przy okazji widzimy przyciski do sterowania urządzeniem. I tu pierwszy problem, niestety nie sterujemy przez Raspberry Pi, a sterujemy interfejsem tak jak mamy telewizor podłączony do konsoli. Czyli po prostu zewnętrzny interfejs. No może być to troszkę problematyczne, ale nie zawsze. Oczywiście mamy interfejs Emulator Station, standardowy. Mam tu parę gierek wgranych, nie ma z tym problemu najmniejszego. Niestety jak słyszycie, analog, i widzicie to przy okazji, analog niestety jest takim analogiem pseudo, ponieważ o, dopiero jak całkiem go wychylimy na bok, dopiero reaguje. Przyciski Select Start są zamienione, też taka dziwnostka. No a przy okazji to wszystko wygląda całkiem, całkiem fajnie. Jak widzicie, to akurat Final Fantasy sześć prezentuje się świetnie, kolory są bardzo ładne. Oczywiście jeżeli chodzi o jakość emulacji, nie ma z tym problemu, jest to Raspberry Pi trzy, które gwarantuje nam bezproblemową emulację konsol ośmiu, szesnasto i trzydziestobitowych. Nie ma problemu najmniejszego z odpaleniem gry na przykład na Mega Drive'a, S N E S-a, N E S-a, Amigę czy na przykład na pierwsze PlayStation. Istotną kwestią jest niestety uszkodzony moduł zasilania tej konsoli. I nie jest to tylko problem mojej sztuki. Jak widzicie, po podłączeniu ładowarki konsola się elegancko ładuje. No i oczywiście ten akumulatorek po jakimś czasie naładuje się do pełna, mija godzinka z hakiem, może troszkę dłużej i nie ma z tym większego problemu. Problem się dzieje taki, że w czasie ładowania, jeżeli chcemy odłączyć ładowarkę, niestety, ale całe urządzenie nam się wyłącza. Jest to dosyć duży problem i może być to no, dosyć nieprzyjemne w czasie pracy i eksploatacji tego urządzenia. Ta sama kwestia tyczy się podłączenia i odłączenia w czasie ładowania, czyli jeżeli chcemy na przykład sobie grać w grę, gramy, gramy, gramy i w pewnym momencie chcemy podłączyć ponownie ładowarkę, bo na przykład akumulator nam się kończy, to niestety również urządzenie nam się wyłącza. No niestety jest to duży problem i wydaje mi się, że jest to chyba jeden z największych minusów tego urządzenia, który już po półtora roku, jak posiadam to urządzenie, niestety nie został do dzisiaj naprawiony, więc wydaje mi się, że ten stan rzeczy niestety taki już musi być. Podsumowując tą recenzję, jak widzicie, Raspberry Pi może być konsolą przenośną dzięki właśnie Waveshare Gamehatowi na przykład. Próg wejścia jest dosyć nieduży, ale niestety problemem może być samo urządzenie. Dosyć kiepski analog, który lepszy był, byłby krzyżakiem, do tego dosyć duże problemy z zasilaniem urządzenia, które też mogły być jakoś rozwiązane. Niezbyt długi czas pracy na baterii, no i wyświetlacz, który mimo dobrych kolorów i naprawdę niezłych kątów widzenia, ma problemy z synchronizacją. No, jest dużo wad. Dzięki temu, że na rynku już wyszło troszkę innych urządzeń, nie do końca mogę Wam to polecić. Mamy na dzień dzisiejszy i Odroida Go Advance, czy jego klony. Jest na czym grać już wydajniej, no i dużo, dużo wygodniej. A dla osób, które lubią właśnie takie prototypowe rozwiązania, no może być to całkiem ciekawy gadżet.